Funkcjonuje od 2019 roku ośrodek Centrum Leczenia Terapii ECMO. O szczegółach funkcjonowania tego systemu, tej terapii na pewno będzie chciał powiedzieć pan profesor Tomasz Czarnik, który brał bardzo czynny udział, właściwie z jego inicjatywy ten ośrodek i centrum powstało w naszym szpitalu. My funkcjonujemy w systemie krajowym. W tym roku, z tego co zorientowałem się, to tym sposobem poddanych było 18 pacjentów. Proszę pamiętać, że to jest terapia dedykowana dla wyjątkowo ciężko chorych, skomplikowanych pod względem medycznych. Sama procedura wykonywania tej terapii jest bardzo mocno skomplikowana. Zakwalifikowanie pacjenta do tej terapii to też wymaga odpowiedniej wiedzy, umiejętności, kompetencji i to jest też bardzo, bardzo ważne. Jeśli chodzi o pacjentów leczonych z powodu hipotermii, to z tego co też się zorientowałem, to chyba 4 pacjentów w tym roku było poddanych terapii ECMO i to w okresie listopad-grudzień, z tego co pamiętam, panie profesorze.
Tak, pierwszy pacjent 4 listopada.